To oczywiście nie jest mój pierwszy film. To pierwszy film, w którym zajmuję, zdecydo... zajmuję, pokazuję moje zdanie na temat, którego praktycznie nie znam od środka. Ale tak, to jest moje zdanie. Życzę miłego oglądania. Hej! Dzień dobry! E, dzisiaj kręcę swój pierwszy film i będę w nim mówił o czymś, o czym teoretycznie pojęcia nie mam. Będę chciał opowiedzieć, jak postrzegam e, łowiectwo, myślistwo w Polsce. No i zaraz usłyszę, no jak nie jesteś myśliwym w Polsce, to co się wypowiadasz? To prawda, nie jestem myśliwym w Polsce. Nigdy w Polsce nie polowałem. I informacje, jakimi dysponuję, pozyskuję z internetu i pozyskuję z rozmów z moimi polskimi kolegami, którzy mieszkają w Polsce i w Polsce polują. A więc będzie, będę chciał poruszyć, podzielić się moimi spostrzeżeniami na temat zagrożeń, jakie dotykają łowiectwo w Polsce i spróbuję się zabawić we wróżkę i powiedzieć, co łowiectwo może czekać w kraju. Przy czym część problemów dotyczących łowiectwa współdzielimy zarówno w Polsce, jak i w Norwegii. Tutaj mam na myśli mm, obrońców natury. Obrońców natury, którzy mają takie pojęcie o naturze, że oglądali Jelonka Bambi, czy tam jak on się nazywał w, w filmach Disneya. No dobra. Największym, i tutaj mówię znowu, to co mówię, to są moje spostrzeżenia i wnioski wysnute na podstawie rozmów z myśliwymi aktywnymi, z myśliwymi, którzy w Polsce polują i informacje, jakie są dostępne, szeroko dostępne w internecie na kanałach łowieckich, takich jak Sudecka Ostoja, na przykład takich jak Dashbur, jest, był kiedyś taki króciuteńko, myśliwy kropka p l bodajże zniknął gdzieś. Nie wiem, czy zaprzestał chłopak nagrywania, czy... Dobra. Myśliwi w Polsce mierzą się z potężnym hejtem i hejt ma... Hejt. Argumenty podnoszone przez przeciwników łowiectwa myślę, że możemy podzielić na dwie takie ścieżki. Pierwsza to są ekoterroryści. Przykład pan Dorożała, jego ostatnia wypowiedź o myśliwych, którzy z piersiówką idą w łowisko. No cóż, nie jestem myśliwym w Polsce, gdybym był, to pozwał pana Dorożałę, ponieważ tymi słowami oczernia środowisko łowieckie i uniemożliwia wykonywanie zadań, które nakłada na myśliwych ustawa. Pan Dorożała jest przestępcą. Pan Dorożała bezczelnie kłamie. I ja wiem, że jeszcze kilka, kilkanaście lat temu trafiali się myśliwi, którzy lubili sobie na ambonie golnąć pięćdziesiątkę czy setkę, żeby się wygodniej siedziało. Teraz już tego myślę, że nie ma, bo utracić zezwolenie na broń i jeszcze dostać wyrok jest bardzo łatwo. Więc słowa pana Dorożały to są takie wyjęte nie powiem skąd. Jest to przestępca, bo pomówienie jest przestępstwem ściganym z powództwa cywilnego, a pan Dorożała jest przestępcą. Tak samo jak inni ekoterroryści, którzy wypisują w internecie, że myśliwy to powinien zdechnąć, myśliwy to zło, myśliwy zabija wszystko, co się rusza i, nadrze- i, nie, i co tylko dostrzeże. No nie, tak nie jest. I jest to jedna strona, jedno ugrupowanie wrogów łowiectwa. Drugim, drugą grupą, która szkaluje poniekąd łowiectwo, są osoby, które nazywają myśliwych sektą.
I kurczę, wiecie co? Głupio mi to przyznać, ale jeżeli chodzi o część kół łowieckich, to ci ludzie mają poniekąd rację. Bo spotkałem się z zarzutami, że koła łowieckie to kółka wzajemnej adoracji, że żeby zostać myśliwym, to trzeba być prawnikiem, ławnikiem, chirurgiem, policjantem, sędzią, księdzem, bogatym biznesmenem. No i przede wszystkim trzeba kogoś w tym kole mieć. Jak to wygląda w praktyce? Tak do końca niby nie wiem. Wiem natomiast, że w Polsce istnieje potężny problem myśliwych niezrzeszonych. Myśliwy niezrzeszony to osoba, która odbyła staż w O H Z lub w kole łowieckim, zdała państwowy egzamin, uzyskała uprawnienia łowieckie i tak naprawdę nie może polować, chyba że sobie wykupi polowanie w O H Z lub też komercyjne w jakimś kole łowieckim. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w dużej części koła są faktycznie zamkniętymi kółkami wzajemnej adoracji. Najczęstszym argumentem, jaki na, na, z jakim ja się spotykałem w dyskusjach, był taki argument, że nie przyjmiemy kogoś obcego do koła, bo koło zarządza majątkiem wartości iluś set tysięcy czy iluś milionów złotych, a nie chcemy, żeby ktoś obcy rządził się naszymi pieniędzmi. Bo nie mamy gwarancji, jaka ta osoba będzie. Ja na taki argument mam bardzo prostą i jasną odpowiedź. Jesteście koledzy myśliwi, koledzy prezesowie kół, zarządy kół. Jesteście samodzielnymi organizacjami zrzeszonymi w Polskim Związku Łowieckim. Dysponujecie bardzo dużą autonomią. Możecie przegłosować przepisy, które pozwolą Wam zaprosić do koła każdego na powiedzmy dwu-, trzyletni staż, to jest wtedy jak się robi uprawnienia łowieckie, więc na rezydenturę, tak żebyście sobie mogli kolegę obserwować, I żeby stwierdzić, czymże taki potencjalny myśliwy pachnie. Czy przestrzega etyki łowieckiej, czy jest koleżeński, czy nie jest oszustem, czy nie jest kłusownikiem. W końcu, czy po prostu można się z nim dogadać, bo czasami są ludzie, którzy wszystkich przepisów prawa przestrzegają, a nie chcielibyśmy z nimi spędzić w jednym pokoju nawet dziesięć minut, prawda? A to też jest ważne. Ech. Kolejnym takim z mojej strony spojrzeniem na takie, że nie przyjmujemy obcych, bo nie wiadomo, czym nam to pachnie. No, przepraszam bardzo. Jeżeli osoba, która opiekuje się stażystą, staż trwa z tego co wiem około roku czasu w kole. I taki pan, czy też pani, jeżeli są takowe koleżanki wśród Dian, w ciągu roku czasu nie jest w stanie stwierdzić, czy z tą osobą warto kontynuować znajomość dalszą już jako z myśliwym, to przepraszam bardzo, ale chyba taka osoba nie powinna w ogóle być opiekunem stażysty. Bo do, prawo, do prowadzącego stażystę należy przekazanie mu informacji, należy nauka podstaw łowieckich i w pewnym sensie ocena. Bo przecież jeżeli prowadzący staż pójdzie do prezesa koła i powie: słuchaj prezes, no mam tego stażystę, ale on mi pioruna się nie nadaje, bo nie przychodzi na polowania, nie uczy się przepisów, jest w ogóle zlewa wszystko sobie, no to taki prezes powie: no przepraszam bardzo chłopie, nie chcesz być myśliwym, zawracasz nam dupę i uciekaj stąd. Więc nie jest to tak do końca. Kilka dni temu w czasie dyskusji na Facebooku myśliwy napisał mi takie słowa, że my w kole przegłosowaliśmy, że przyjmujemy do koła tylko członków rodzin myśliwych, którzy są już w kole, a ludzi spoza tego kręgu będziemy przyjmowali wtedy i tylko wtedy, kiedy liczba członków koła spadnie poniżej sześćdziesięciu.
No i jeszcze napisał coś takiego, że są kołem niezależnym i to od nich zależy, jak oni sobie urządzą swoje własne koło. Tak. Tak, kolego. Masz absolutną rację. To od ciebie zależy, jak sobie koło urządzicie. Tylko chciałbym zauważyć, że za, poza waszymi przepisami, ma, poza wrogami typu ekolodzy i wasze samozamknięcie się, macie jeszcze jednego wroga, o którym zapominacie. Ten wróg się nazywa demografia. Hmm? A, ja jestem rocznik siedemdziesiąt pięć. W tamtych latach normą było, że rodzina miała dwoje, troje, czworo i więcej dzieci. Od dwudziestu lat normą jest, że najczęściej jest model dwa plus jeden. Rodzice plus jedno dziecko. To jak wy, panowie myśliwi, sobie wyobrażacie przyjmowanie do kół tylko swoich członków swoich rodzin? Nie każde wasze dziecko będzie myśliwym. Mm-mm. Starzejemy się. Za chwileczkę na skutek demografii, na skutek kłamliwych zagrywek ekozi-, ekologów, ekoterrorystów, okaże się, że łowiectwo w Polsce zginie. Więc y, może czas się zastanowić. Kilka dni temu w Krakowie bodajże odbyły się targi łowieckie Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć. Bardzo fajnie, że <clears throat> bardzo fajnie, że były tam stoiska z żywnością. Bardzo fajnie, że było pokazane. Tylko kurczę, przepraszam. Nie, nie przepraszam. E, to znowu było pokazane takie kiszenie się we własnym sosie. Przecież na te targi weszły osoby, które lubią łowiectwo, które chciały zobaczyć co nowego w łowiectwie i które no, są do łowiectwa pozytywnie nastawione.
A w szkołach, w internecie, w telewizji trwa nagonka. Myśliwi to zło, myśliwy to pijaki, myśliwi to sekta. A zwierzątka to są takie cudowne i kochane, ojejku. A mięso to rośnie na półce w markecie. Brawo. Eee, kilka tygodni czy kilka miesięcy temu, ja już nie pamiętam dokładnie, wpadła mi w oko informacja, że zarząd P Z E zorganizował w Ciechanowie lekcję przygotowania dziczyzny do zjedzenia. Super inicjatywa. Wiecie? Tego brakuje. Słuchajcie, ja pochodzę z małej miejscowości, no już nie takiej małej, w okolicach Działdowa. Pełno tam lasów. Myśliwych jest sporo. A ja przez całe moje życie, wtedy kiedy jeszcze mieszkałem w Polsce, nie widziałem ani jednego festynu, na którym myśliwi by się zaprezentowali. Ale nie zaprezentowali się sobie samemu, żeby się pochwalić, ale ładny mieciu kapelusik kupiłeś, a to piórko ci tak seksownie sterczy. Słuchajcie, koledzy myśliwi, wy musicie wyjść do środowiska tego niełowieckiego. Musicie się przedstawić. Musicie pokazać swoje tradycje. Musicie pokazać, że hamburger z dzika, stek z jelenia jest pyszny. Musicie powiedzieć ludziom, że wypełniacie zadania ustawowe. Przecież dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nie wie o tym, że myśliwy, który, myśliwy, który zastrzeli zwierzynę, który pozyska, nie rozumiem słowa pozyska, my zabijamy. My zabijamy, zwierzyna nie pozyskujemy. Hmm. Myśliwy, który zastrzeli sobie jelenia, sarnę, dzika, cokolwiek innego i chce zabrać miąsko do zjedzenia, to musi za to miąsko, wiadomo, zapłacić. A dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi o tym nie wie. Oni myślą, że myśliwy to bierze sobie flintę, idę do lasu. Strzeliłem dzika, dzika na plecy i do domu. No nie. Ludzie o tym nie wiedzą.
I później krążą bajki. Ludzie nie wiedzą o tym, że myśliwemu na przykład nie wolno strzelać do lochy. Oni myślą, że strzelacie do wszystkiego, co się w lesie rusza. No i co jest chyba najgorsze w mojej ocenie, w tym albo w ubiegłym sezonie prezes P Z L, pan Możdżonek, był na polowaniu na zbiorówce i na tej zbiorówce został zastrzelony bodajże łoś. No, nie poszło. I nagle nie wiadomo, kto tego łosia zabił, no bo zbiorówka, więc strzelało wielu. I kurczę, nikt nie ponosi odpowiedzialności, no bo wiadomo, nawet jak zwierzak dostał kulę, to co ustalimy? No, kaliber broni, no bo pocisk zgrzybkował i nie wiem, czy jest możliwość ustalenia broni, z której kula została wystrzelona po ogrzybkowaniu. Chyba nie. Mało tego, jak przychodzi do wypadków, gdzie są ofiary, czy do zastrzelenia żubra, czy cokolwiek, słychać często argument z dzikiem pomyliłem. Tak, z tych dzików to już się naprawdę ludzie śmieją. Nie ma czegoś takiego. Przecież wszyscy wiemy, że nie wolno nam strzelać do nierozpoznanego celu. I teraz tak, jak myśliwi, sami myśliwi, nie wezmą się sami za buźki, żeby nie powiedzieć dosadniej, no to kurczaki będą krążyły takie miejskie legendy. I co wtedy czeka łowiectwo? No, wtedy łowiectwo czeka powolne, długotrwałe obumieranie. Chyba tego nie chcemy, co? Więc koledzy myśliwi, ja wiem, że pewnie posypią się na mnie gromy, że myśliwi to nie, że ty się nie odzywaj, bo w Polsce nie polujesz. No nie poluję w Polsce. Wiecie co, kochani? Mimo że uwielbiam las, że uwielbiam się po lesie włóczyć, Że daje mi frajdę oglądanie zwierzyny. Ja nie muszę strzelić, mi wystarczy, że posłucham sobie ptaszków idąc z pukawką gdzieś tam po lesie. A nawet bez. Kurczę, nie wiem, czy chciałbym należeć do grupy ludzi, którzy nie potrafią sami wśród siebie, a nie jest was tak wielu w Polsce, jest was około stu dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy. Nie potraficie zrobić wśród siebie minimalnego porządku. Także z tym z was zostawiam, koledzy myśliwi. Darz bór. Życzę wielu owocnych polowań. Życzę więcej otwartości. Życzę powodzenia w walce z ekoterrorystami. Ten sam problem nas tutaj też zaczyna dotykać powoli. No i życzę udanego kolejnego sezonu. Mój zacznie się dopiero za dwa miesiące, nie szybciej niestety. Wy możecie polować już teraz. Darz bór, koledzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję.